Pamiętajcie, że za pomocą tego Creator Studio można sobie posty planować, czyli to, co Wam tutaj pokazywałem. Klikasz sobie w to miejsce, tworzysz post, ale możesz sobie na przykład zaplanować posty na cały tydzień, czyli zblokujesz zadania, siadasz, tworzysz posty i na przykład tworzysz na cały tydzień, później już masz spokój. Oczywiście w trakcie możesz też, jak coś tam wypadnie, coś ciekawego, to możesz dodać taki post. I tutaj zobacz, w tym miejscu masz opcję udostępnij teraz, ale też masz zaplanuj. Jak planujecie posty, to już wiecie, że w tych godzinach, że na przykład właśnie 20, może nie, już dzisiaj nie, na przykład jutro chciałbym dodać post, to sobie dodaję na przykład 20 czy tam 19:58. 58. Nie dodawajcie w takich równych godzinach, bo to później widać, niektórzy na to patrzą i to jest taki, od razu to widać, że to jest zaplanowane, bo rzadko kto trafi konkretnie w 20:00, a jako że planujemy posty, no to operujemy takimi dokładnymi, znaczy okrągłymi jakby godzinami, więc wystarczy napisać 19:58 albo 20:03 i już to gdzieś tam wygląda, że to nie zaplanowany post, że to nie agencja, tylko właśnie ty dodajesz takie posty. I ktoś się też pytał, od razu odpowiadam na to pytanie, ktoś się pytał, co zrobić, jeżeli masz nowy fanpage, młody fanpage i jest tam mało postów, no to jak zaczniesz tak dodawać posty na przykład codziennie jeden, no to musisz co najmniej 7 dni czekać, żeby mieć 7 postów, więc jest coś takiego jak inżynieria wsteczna, dodajesz sobie post teraz, ale możesz, bo tam mało osób cię jeszcze obserwuje, możesz sobie zmienić datę, czyli można sobie zmienić datę tego postu na wsteczny, czyli powiedzmy wyedytować sobie post i zmienić, żeby on tam się pojawiał za jakiś czas, czyli wchodzi sobie w edycję postu i sobie go dodajemy w przeszłości, czyli możemy sobie jakby uzupełnić fanpage, tak żeby on nie był, jak to się mówi, taki goły, uzupełnić sobie wstecz. Dobra, ok, mamy tutaj pytanie.